Dzień dobry. Ja mam pytanie do pierwszego wykładu odnośnie e-portfolio. I moje pytanie jest następujące. Czy są już badania, czy były przeprowadzone... A, mogę powtórzyć. O, to przepraszam. <laughs> Czy były przeprowadzone w jakichś szkołach badania, w których można było stwierdzić, ile czasu nauczyciel potrzebuje, żeby takie e-portfolio stworzyć? Ewentualnie, czy uczniowie wykorzystują tą, tworzą tą pracę rzetelnie, wykonują to w taki sposób, że widać efekty, bo we Wrocławiu wprowadzono coś takiego jak e-dzienniki i nauczyciel musi około pół godziny do godziny dłużej zostawać i poprawiać te dzienniki. Dziękuję.
Znaczy, e, przyznam szczerze, że nie powołuję się w tym momencie na badania, bo nie wiem, czy zostały takie przeprowadzone. Za granicą funkcjonuje to doskonale. Jeżeli chodzi o czas, e, polska szkoła wymawia się tym, ale kto by niby z tymi uczniami miał te portfolia robić? No najprościej, no bo co, każdy nauczyciel wypadałoby. Jeżeli jest nauczanie blokowe, to to fajnie działa, szybciutko. E, ja na uzupełnienie swojego portfolia poświęcam powiedzmy średnio dziennie, bo nie codziennie, no ale powiedzmy trzy minuty czasu dziennie. E, uczniowie, z którymi miałam warsztaty, z tego co z nimi rozmawiałam, na początku owszem, no bo jak dziecko tworzy to od pierwszej klasy szkoły podstawowej, to jest to systematyczne, a jak ci uczniowie w drugiej liceum mieli to zrobić naraz i zgromadzić powiedzmy wiedzę od gimnazjum, już nie mówię od podstawówki, bo to nie ma sensu, no to zajęło im to kilka dni, ale teraz uzupełnianie też trwa krótko, więc czas tu nie gra roli. Chodzi tylko o to, żeby zaraz od samego początku ten nauczyciel w pierwszej, drugiej, trzeciej klasie ma dużo łatwiej, bo jest jeden nauczyciel, żeby poświęcił ten czas tym uczniom i pokazał im jak. Dzieciaki są świetne. E, moja córka ma pięć lat, ma swojego bloga, oczywiście nie pisze e, w nim treści, bo nie umie pisać jeszcze, ale zamieszczanie zdjęć, słuchajcie, to nie jest wielki problem. Także ja myślę, że czasowo to w ogóle nie, nie, nie ma problemu. No niestety w Polsce jest tak, że ktoś by się za to musiał wziąć. Jakby za to się wzięli fajni rodzice i nauczyciele i by to wszystko działało, znaczy współpracowało, to na pewno by to zadziałało.
Czy ktoś chciałby się odnieść teraz do tych słów? Proszę, bardzo proszę.
Ponieważ padło pytanie o badania, polski pilotaż takiego dużego międzynarodowego projektu e-portfolio został zapoczątkowany w Kolegium Nauczycielskim w Bielsku-Białej. Byłem jednym, jedną z osób, jednym z facylitatorów, który brał udział w polskim pilotażu. Pilotaż był robiony na grupie nauczycieli szkół gimnazjalnych z województwa śląskiego. Zaczął się dwa lata temu. Chciałem Państwu powiedzieć najkrócej, że ponieważ projekt dotyczył ośmiu krajów. Polacy, Bułgarzy, wschodnia część Europy, po prostu ci nauczyciele, którzy nie wiedzą, co to jest portfolio, A tak to u nas jest. Potrzebują bardzo wiele wysiłku, potrzebują około dwóch lat rozwoju osobistego, żeby dobrze zrozumieć i wprowadzić do swojego warsztatu dydaktycznego e-portfolio. Natomiast w krajach, w których portfolio papierowe, teczka osiągnięć ucznia był od dawna elementem dydaktyki, to są na przykład kraje Beneluxu czy kraje skandynawskie, e-portfolio jest zupełnie naturalnym dalszym krokiem do przodu, więc mówimy tak naprawdę o problemie z portfolio, z holistycznym ocenianiem, z rozwijaniem systemu klasowo-lekcyjnego i dlatego to w Polsce jest wielki problem, że my robimy pięć kroków na raz do przodu. Dziękuję.
Dziękujemy.